Nazywam się Pani Domena i powiem Ci, jak dokonać płatności online. Wejdź na stronę rejestracjadomen.pl. Zaloguj się do panelu abonenta. Następnie kliknij w sekcję Faktury Proforma. Zaznacz checkbox przy fakturze lub fakturach, które chcesz opłacić. Kliknij Zapłać online z Przelewy 24. Wybierz najwygodniejszą dla siebie metodę płatności. Kliknij Dalej. Podaj adres mailowy, na który otrzymasz informację o statusie płatności. Następnie kliknij Wyślij. Zapoznaj się z kolejnym oknem, a następnie dokonaj płatności zgodnie z wybraną metodą. Płatności online są realizowane w czasie rzeczywistym, także Twoja płatność dotrze do nas w ciągu kilku minut. Twoja usługa zostanie zrealizowana natychmiastowo, a na maila otrzymasz informację o statusie płatności. Link do płatności online znajdziesz również w mailu wraz z fakturą proformą. Rejestracja domen. Pomagamy, doradzamy, migrujemy.